My jesteśmy teraz w fazie, przychodzi klient do lekarza i musimy podejmować takie trudne decyzje, których w ogóle mi się nie śniły, że będę brał w tym udział, jak byłem studentem prawa, czy nawet początkującym sędzią. Staram się wykonywać te swoje obowiązki najlepiej, jak potrafię, ale ja też wyciągam rękę do całej tej grupy neosędziów, którzy w jakiś sposób przyczynili się do tego kryzysu. Więc jeżeli my nie przywrócimy tego działania prawa na tych najwyższych instancjach, w Sądzie Najwyższym, w Trybunale Konstytucyjnym czy w Krajowej Radzie Sądownictwa, słuchajcie, to mamy rozchwianie systemu, nic już nie jest pewne. Wiecie o tym, że ci, którzy ten system zmieniali, mieli swoich prawników, wynajętych, wynajętych cyngli do rozstrzelania państwa prawa.
Minister Waldemar Żurek nie owija w bawełnę. Opisując stan polskiego wymiaru sprawiedliwości po ośmiu latach destrukcji, posługuje się obrazem brutalnie złamanej ręki, którą teraz chirurg musi nastawić na nowo, co będzie bolesne i długotrwałe. I wiesz co? On ma rację. Osiem lat rządów PiS i Ziobry doprowadziło do tego, że władza wykonawcza, która się skleiła wtedy z ustawodawczą, złamała wszystkie zasady konstytucyjne. Szczególnie oburzająca jest rola prawników. Ci, którzy mieli strzec prawa, stali się, używając celnej metafory, wynajętymi cynglami do rozstrzelania demokracji. Ale zanim o tym wszystkim usłyszysz, to posłuchaj, jak minister Waldemar Żurek rozpoczął swoje wystąpienie od zaskakującego tematu, który wywołał poruszenie na sali, czyli od statusu psów w Polsce i konieczności zmiany przepisów dotyczących ich traktowania.
Kto ma psa, może podnieść rękę? Dziękuję. Kto trzyma psa na łańcuchu? E, jest nieźle. <clears throat> Widzieliście ostatnio te przepisy i tak ostatnio próbowałem sobie pomierzyć pokój. Ile metrów miałby mieć ten pies powyżej trzydziestu kilogramów? Okazało się, że to byłaby taka mała kawalerka. Nie, nie taka jak prezydent tam nabył kiedyś, tylko jeszcze mniejsza, dwudziestometrowa. Więc ja też mam psa, ale mój pies nie był na łańcuchu, nie ma kojca. Jest takim psem domowym, więc polecam każdemu. Wiem oczywiście, że w, na wsiach, w małych miejscowościach psy pełnią niezwykle ważną rolę. Ale jeżeli możemy im zbudować fajny kojec, jeżeli możemy sprawić to, że ogrodzenie będzie szczelne, to pamiętajmy o tych naszych kochanych czworonogach, bo one czasem pilnują nam obejścia, ale to są też nasi przyjaciele, więc ja będę walczył, żeby te przepisy jednak były cywilizowane. Jeżeli dzisiaj pójdziecie do szkoły, To jak będziecie ją kończyć, już będziemy mieli, moim zdaniem, cały spór w wymiarze sprawiedliwości zakończony. Będziemy już wiedzieć, że jak ktoś wychodzi w todze na salę rozpraw, to na pewno jest sędzią, a nie kimś, wobec którego europejski czy nasz sąd powie, nie tworzy sądu. Bo teraz mamy takie orzeczenia już od lat wydawane wobec tych osób, które wzięły udział w naszym zdaniem sprzecznej z prawem procedurze.
A tak właśnie minister Waldemar Żurek opisuje dzisiejszy stan polskiego sądownictwa jako pacjenta po ośmiu latach zaniedbań, którego trzeba ratować brutalnym, ale koniecznym zabiegiem.
Moi drodzy, my jesteśmy teraz w takiej fazie, przychodzi pacjent do lekarza, do chirurga, ortopedy. Mówi, panie doktorze, osiem lat temu złamano mi rękę. Doktor pyta, dlaczego pan nie przyszedł osiem lat temu? Nie było takich możliwości. To ja już nie pytam, jak panu złamano tą rękę, bo od tego jest policja i prokuratura, ale co pan chce ode mnie? A pacjent mówi, panie doktorze, ja to po złamaniu bolało, ale jeszcze podnosiłem komputer, torbę do pracy, nawet z kolegami mogłem iść pograć, ale z każdym rokiem było coraz gorzej. A ja teraz już w ogóle nie mogę ruszać tą ręką. I jeszcze zaczyna mnie boleć coraz bardziej. I lekarz mu mówi, drogi panie, prześwietliłem, zrobiłem tomograf, rezonans. Musimy panu znowu złamać rękę, ale w szpitalu. Tu będzie chirurg, tu będzie ktoś, kto pana uśpi. Musimy jeszcze jakiegoś speca od nerwów wziąć, żeby zobaczyć, czy tam nie jest coś pouszkadzane. No i będzie pan operowany. Złamiemy tą rękę, nastawimy ją dobrze, a później będzie ponadroczna rehabilitacja, żeby pan mógł znowu ruszać tą ręką. Da się to zrobić, ale będzie bolało, będzie długo trwało. My jesteśmy teraz w fazie, przychodzi klient do lekarza i musimy podejmować takie trudne decyzje, których w ogóle mi się nie śniły, że będę brał w tym udział, jak byłem studentem prawa, czy nawet początkującym sędzią. Mieliśmy wiarę w to, że jest konstytucja, są ustawy. Jak nam się ustawy nie podobają, możemy je zaskarżyć do Trybunału Konstytucyjnego. Czy się zgadzamy z tym orzeczeniem, czy nie? Prawnicy generalnie, wiecie, dwóch prawników, trzy zdania, ale szanujemy to orzeczenie Trybunału. Szanujemy i się do niego stosujemy. Rzadko kiedy stosowaliśmy bezpośrednio konstytucję, bo był pewny trybunał, były tam autorytety, nikt nie kwestionował ich powołania. Teraz jesteśmy w fazie chaosu. Więc ja wam powiem tak.
Wy jesteście w fazie, idziecie na aplikację do szkoły albo korporacyjne, a jak będziecie je kończyć, to już będziemy mieli tą rękę nastawioną i zrehabilitowaną. To jest wersja optymistyczna. Ci komentatorzy, którzy są mi przeciwni, politycy tej opcji autorytarnej, ona nas prowadziła na Białoruś prostą drogą, oni uwielbiają przyklejać takie łatki, obrzucać błotem. A wiecie, jak to jest, jak się błoto czasem przyklei, to trzeba dopiero ściągnąć ubranie i wrzucić do pralki, bo ciężko jest go odkleić. Albo plama zostaje. To jest bardzo trudne. Rzeczywiście moje otoczenie, które zna mnie od lat, to z którym sądziłem, wie dobrze, że jestem wyzbyty czegoś, co się nazywa zemstą. Nie jestem nawet pamiętliwy. Mam oczywiście, tylko ja jakby nigdy nie personalizowałem tego, co robiło mi państwo autorytarne. Staram się wykonywać te swoje obowiązki najlepiej, jak potrafię, ale ja też wyciągam rękę do całej tej grupy neosędziów, którzy w jakiś sposób przyczynili się do tego kryzysu. Do tych, którzy podpisali te listy poparcia. Bez nich nie byłoby próby obalenia ustroju demokratycznego, bo ona się nie udała, dzięki obywatelom. Więc ja powiadam teraz, jak pokazuję swój projekt, mówię, w projekcie ustawy o K R S-ie wy macie bierne i czynne prawo wyborcze. Macie. Chociaż ja kwestionuję wasze tytuły, ale próbujemy odbudować to. To jest kompromis. Wszystkich traktujemy podobnie. Oczywiście jest jeszcze ustawa praworządnościowa, która już mówi o zupełnie innym podejściu na przykład do osób w Sądzie Najwyższym, bo tam mamy orzeczenia, całą linię orzeczniczą sądów europejskich, jednego i drugiego trybunału. My nie możemy zamykać na to oczu. Jeżeli my przestaniemy respektować te orzeczenia, czy orzeczenia legalnych sędziów Sądu Najwyższego, naszego, naszych legalnych, jeżeli zamkniemy na to oczy, to nigdy już nie będziemy w stanie mieć czegoś, co jest bardzo ważne dla obywatela, pewności prawa. Będziemy mieli prawo PiSu, prawo Platformy, prawo Lewicy. Nie tędy droga. Będziemy mieli sędziów prezydenta Nawrockiego, Kwaśniewskiego. Nie tędy droga. Mamy mieć sędziów Rzeczpospolitej. Jak chcę przekonać? Jednym z takich elementów jest między innymi spotkanie z wami. Ale ja też z młodzieżą się spotykam w innych okolicznościach. Staram się też jeździć na spotkania z ludźmi tam, gdzie mnie zapraszają. Oczywiście nie mogę jeździć na wszystkie spotkania, bo doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, więc staram sobie to jakoś układać w kalendarzu, ale spotykać się przede wszystkim z ludźmi bezpośrednio. Bo wiecie, że na takich spotkaniach nie ma ściemy. Jak rozmawiasz z człowiekiem, tak jak myśmy, ja chyba rozmawiałem z tobą przed wejściem tutaj, nie? Ale to może z kolegą bardzo podobnym, ale W takich rozmowach my widzimy, jesteśmy w stanie ocenić, czy facet się lansuje, czy odpowiada na pytania, czy gdzieś kluczy. Więc ja y, nie jestem też takim ortodoksem, że to jest mój projekt, on jest najlepszy na świecie. Ja pokazuję projekt. My go dopiero wdrażamy w proces legislacyjny. Dowiedziałem się, że w grudniu ma stanąć na rządzie, jak my to mówimy, a później będzie procedura w Sejmie, będą komisje sejmowe. To wszystko jest publiczne. Posłowie opozycji będą mogli przyjść, przedstawiciel prezydenta będzie mógł przyjść i powiedzieć, to jest złe rozwiązanie. To jest takie rozwiązanie, to jest takie, to jest takie. Przed chwilą zapadła tak zwana uchwała neosędziów w Sądzie Najwyższym, która mówi, nie respektujemy orzeczeń właściwie sądów europejskich. Już kiedyś ten tak zwany Trybunał powiedział, prawo unijne to was nie wiąże. Konwencja o ochronie praw człowieka? A po co? Na tym się opierają fundamenty naszych praw i wolności. Więc jeżeli my nie przywrócimy tego działania prawa na tych najwyższych instancjach, w Sądzie Najwyższym, w Trybunale Konstytucyjnym czy w Krajowej Radzie Sądownictwa, słuchajcie, to mamy rozchwianie systemu, nic już nie jest pewne. A to się przekłada na życie każdego obywatela. Wiesz, masz firmę, idziesz do sądu, a tam jest sąd ustawiony. Bo sądzisz się z radnym, który jest znajomym królika, który akurat jest w rządzie albo w prokuraturze na wysokim stanowisku. To jest koniec państwa. Sądy rozstrzygają sprawy od takich banalnych, że ktoś ci nie odda pieniędzy, pieniędzy jak pożyczy. Banalne, ale jakże istotne, bo to są dla ciebie najważniejsze sprawy życiowe. A czasem ktoś chce ci przejąć firmę, chce cię fałszywie oskarżyć. Jak będziesz miał sędziego, który boi się władzy politycznej, nie ma szans na uczciwe państwo. Będzie państwo mafijne. Więc ja chciałbym dotrzeć z tym przekazem, żeby było uczciwe państwo. Wszystkich traktujemy jednakowo. Natomiast ja bym chciał, żeby polski obywatel wiedział właśnie, że za stołem jest sędzia i że to nie będzie tak, że on wygra w dwóch instancjach, a później przegra to w Sądzie Najwyższym, bo sprawa trafi do neosędziego. A mamy już orzeczenia legalnych sędziów, że w Izbie Kontroli, jeżeli orzekli neosędziowie, mamy uznać to orzeczenie za nieistniejące, niebyłe. Wiecie, jaki to jest przełom dla mnie prawnika? Ja się nigdy o tym na studiach nie uczyłem. Że przyjdzie taki moment, kiedy legalny Sąd Najwyższy powie, to są przebierańcy. Oni nie tworzą sądu. Nie patrzysz i nie widzisz ich orzeczenia w systemie. Ale oni dalej siedzą w tym budynku. I to jest bardzo trudne, żeby metodami zgodnymi z prawem Odsunąć tych ludzi, dać im oczywiście ścieżki odwołania, żeby oni też mogli w jakiś sposób mówić, to my mamy rację, ja tutaj jestem otwarty na te wszystkie rozwiązania. Natomiast my musimy zrobić z tym porządek, bo nie wiem, jakbyście sięgnęli do internetu i zobaczyli moje wypowiedzi sprzed ośmiu, dziewięciu lat, wtedy kiedy niszczono Krajową Radę Sądownictwa i Sąd Najwyższy. Myśmy, mówię my, prawnicy walczący o praworządność, mówili, zobaczycie, dojdziemy do chaosu prawnego. Nie będzie już pewnego orzeczenia. Będą kwestionowane sądy. To się dzieje teraz na naszych oczach. Wszystko, co mówiliśmy, się sprawdza. Nie dlatego, że jesteśmy czarodziejami z czarodziejską różdżką, tylko trzeba widzieć działanie prawa z, z pewnej perspektywy czasu. Więc ja będę się spotykał z młodymi, ale też wiesz, nakręcam czasem takie filmiki, które wpuszczam do sieci. Są takie pigułki. One czasem są banalne. Czasem koledzy prawnicy mówią, nie, to wiesz, trzeba by jeszcze powiedzieć o tym z pół godziny. Tylko kto ogląda filmiki półgodzinne. Więc zrozumcie to, że ja będę też starał się tak dotrzeć do obywateli. Coś, co nas zabezpieczy przed powrotem autorytaryzmu. Uważam, że nie ma takich państw i nie ma takich rozwiązań idealnych, co nie znaczy, że nie powinniśmy myśleć o tym. W ramach Komisji Europejskiej byłem na takim spotkaniu ministrów wszystkich państw Unii Europejskiej, jest projekt tarczy demokratycznej. To jest rzecz bardzo skomplikowana, ona się dopiero tworzy. Ale wiecie, dzisiaj zagrożeniem tak naprawdę jest to, co jest dla nas fantastyczne, czyli internet, fake newsy, boty. To jest zagrożenie bardzo realne, dlatego że to bardzo zmienia nastawienie opinii publicznej bardzo szybko. Oczywiście to są, to jest też hate speech, mowa nienawiści, anonimowi ludzie w internecie pod płaszczykiem wolności niszczą. Później to powielane służby obcych państw. Mają całe oddziały, bo to są żołnierze, którzy przed wyborami demokratycznymi w jakimś państwie, gdzie jest demokracja, próbują wpłynąć na te wybory w sposób absolutnie zorganizowany i masowy. To jest potwornie niebezpieczne. Z mojego podwórka powiem tyle. Nas na studiach nie uczono, jak bronić państwa demokratycznego, jak bronić trójpodziału władzy. Mieliście prawo konstytucyjne? Tak. Cywilne? Tak. Filozofię prawa? Oczywiście. Ale co będzie, gdy będzie zamach na to? Czy mamy w ogóle jakieś instrumenty? Ja powiem tak. Z mojej praktyki uważam, że te instytucje takie jak Trybunał Konstytucyjny, Krajowa Rada Sądownictwa, Sąd Najwyższy powinny mieć mega silnych prawników, którzy przeszli już taki kryzys jak teraz, bo po co te instytucje mają straż? Po co jest straż trybunalska? Żeby nie dało się przejąć Trybunału Jest odpowiednia ochrona Krajowej Rady, autonomiczna. I wiecie, gdy uchwalono ustawę, która zrywała kadencję legalnej Krajowej Rady, część osób w Krajowej Radzie mówi, ale zaraz, my mamy kadencję konstytucyjną, ale większa część powiedziała, no wiecie, ale jest ustawa. No przecież nie będziemy tu się bić z policją, która nas będzie wynosić. Nie, te instytucje powinny być jak twierdze. Szanowany przeze mnie szef Trybunału, którego naprawdę bardzo cenię do dzisiaj. Pamiętam jego rozmowę ze mną i powiedział, wiesz, ja nie uznaję tych dublerów nocą zaprzysiężonych, ale ja myślę, że jak oni wejdą pośród profesorów Trybunału, pod, przez, w te uznane autorytety prawa, to oni nagle zrozumieją, że są sędziami Trybunału, a nie dublerami. Nic bardziej mylnego. Powinniśmy wyciągnąć z tego wnioski. Tak było przy, przy przejmowaniu każdej z tych instytucji. My walczymy o tą instytucję, wiemy, że konstytucja gwarantuje i jak przychodzi władza wykonawcza, która się skleiła wtedy z ustawodawczą, złamała wszystkie zasady konstytucyjne, to wtedy instytucje wymiaru sprawiedliwości powinny powiedzieć stop, wynieście nas siłą. Będziemy bronić tych instytucji. Nie tylko w sądach europejskich, bo to jest rozwleczone w czasie, a kryzys się pogłębił. Więc dzisiaj, gdybym miał powiedzieć, to bym powiedział, nie wpuszczamy nikogo do K R S-u, jest ochrona Rady opłacana przez Radę, odetnijcie nam prąd, wynieście nas siłą. Wtedy ci autorytaryści byli za słabi. Oni by się nie zdecydowali. Ale pamiętajcie, że systemy totalitarne tworzy się nie zawsze przez rewolucję, tak jak rewolucja październikowa. Czasem jest tak, że ktoś wygrywa demokratycznie wybory, patrz Adolf Hitler, który później nie chce oddać władzy i zmienia nam system, a my patrzymy bezradnie, bo mamy lex, bo mamy zwykłą ustawę, nie patrzymy na konstytucję. Więc my jesteśmy mądrzejsi o to, powinniśmy wprowadzić do systemu edukacji właśnie jak bronić konstytucji dla prawników, bo profesor Wróbel chyba powiedział, że akuszerami systemów autorytarnych zawsze są prawnicy. Bo wiecie o tym, że ci, którzy ten system zmieniali, mieli swoich prawników, wynajętych, wynajętych cyngli do rozstrzelania państwa prawa. Więc my powinniśmy rzeczywiście wyciągać wnioski, ale musimy mieć też takie systemowe rozwiązania, które będą... Są takie kraje, ponoć ja to badam teraz, żebyśmy to wprowadzili do tej tarczy demokratycznej Unii całej, że mają instytucje, które prostują fake newsy. Jest strona internetowa instytucji rządowej. Jak nagle ci się pojawia informacja, że ten jest skorumpowany, tamten ukradł, ten zabił i ona jest powielana masowo przez boty, to nagle zerkasz na stronę Pewnej instytucji, być może ona powinna być unijna dla każdego kraju, żebyś nie miał tutaj, że politycy nią manipulują i ty widzisz, to jest fałsz. Nie powielaj tego. Są kraje, które zaczynają karać. Ponoć Estonia ma kary za tych, co powielają ruską propagandę, bo to może wpłynąć nam na demokrację w Europie i my ją stracimy bezpowrotnie.
To PiS sprowadziło Polskę na drogę Białorusi. Autorytarny model władzy, gdzie konstytucja jest atrapą, a sądy narzędziem partii. Neosędziowie powołani przez upolitycznioną Krajową Radę Sądownictwa oraz symbole pisowskiego sądownictwa jak neosędziowie i Nawrocki. To ich toksyczna spuścizna, brak pewności prawa dla zwykłych obywateli, prawo PiS zamiast uniwersalnego prawa obywatela, miliardy strat z kar unijnych i chaos, w którym wyroki zależą od politycznej lojalności, a nie faktów. Demokracja wymaga bezwzględnego oczyszczenia, bolesnego, chirurgicznego nastawiania złamanej ręki wymiaru sprawiedliwości po ośmiu latach destrukcji. Minister Waldemar Żurek wskazuje jedyną drogę. Niezależna Krajowa Rada Sądownictwa, szacunek dla orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, sędziowie Rzeczpospolitej Polskiej, a nie marionetki jednej partii.